Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Strzelca w czytaniu na drugą połowę roku, czyli czytaniu od lipca do grudnia. Moi drodzy, troszkę z opóźnieniem oczywiście te czytania z racji tego, że początek miesiąca obfituje w czytania miesięczne. Jeżeli nie widzieliście czytania miesięcznego, obojętne na który miesiąc, to zachęcam do obejrzenia, a jak nie widzieliście czytania na pierwszą połowę roku, no to tym bardziej, no bo to jest w pewien sposób jakaś tam kontynuacja. Mm. Dobrze, moi drodzy, e, co chciałam powiedzieć? Zaczniemy czytanie od kart wyroczni, tak jak zwykle tutaj tradycyjnie sprawdzimy energie ogólne, zobaczymy, jakie mamy afirmacje, jakie mamy przesłania. Później przejdziemy do czytania na miłość dla singli, dla osób w związkach, praca, kariera, finanse i karta plus miesiąc, czyli jedna karta na lipiec, druga karta na sierpień i tak aż do grudnia. Do każdej z tych części w opisie tradycyjnie znajdziecie czasówki, tak samo jak linki do innych czytań. Pamiętajcie o tym, że czytania nie zawsze rezonują, czasami rezonują częściowo, więc miejcie to na uwadze, a może akurat jest to przesłanie w stu procentach dla Was. Mm, moi drodzy, jak nie rezonuje, to sprawdzamy inne umiejscowienia w kosmogramie typu ascendent, księżyc, Wenus, bo zazwyczaj robię czytanie z intencją Słońce, Księżyc, ascendent i Wenus. Mm, tyle jeżeli chodzi o wstęp, nie ma co przedłużać, zaczynamy od kart wyroczni. No dobrze, zobaczmy w takim razie, jakie mamy wyrocznie. I pierwsza karta, karta mojego autorstwa, która w ogóle już się pojawiła w czytaniach rocznych, e, chyba dla panien. Jest to karta, która mówi: nie wstydzę się swoich potrzeb, proszę o to, czego chcę. Czyli generalnie otwarcie mówimy, czego potrzebujemy, co nam w duszy gra. Nie wstydzimy się tego, że czasami możemy mieć potrzebę według nas, nie wiem, głupią, trywialną. Każda potrzeba skądś się bierze. Może mamy potrzebę po prostu bliskości, może chcemy po, po prostu z kimś być. I powiem Wam, mm, że ja bardzo długo i bardzo często Wam nawet to powtarzałam, że nie manifestujemy niczego z poziomu potrzeby. E, ale słuchajcie, ja tyle czasu próbowałam manifestować w różne sposoby i czasami coś tam się sprawdziło, czasami nie. I byłam taka, że no kurczę, no ale ja w jakiś, jaki, w jak, w jakiś sposób tego potrzebuję. No i stwierdziłam, że okej, a może jakby właśnie to odwrócić, a może dla mnie, dla mojego konkretnego przypadku powinno się manifestować właśnie z poziomu potrzeby. I otwarcie mówić o tych potrzebach. I wiecie co? Zaczęły się spełniać moje manifestacje. Na razie takie mniejsze, powoli, tak, ale widzę ruch. I za każdym razem, jak sobie pomyślę, potrzebuję czegoś, to w jakiś magiczny sposób się w moim życiu pojawia. Niesamowita sprawa. I tyle się o tym mówi w tylu książkach. Ja się naprawdę naczytałam tylu rzeczy, że nie, nie bawimy się, nie, nie mówimy, że potrzebujemy czegoś. A może właśnie warto powiedzieć, bo jeżeli inne formy manifestacji z innych Z innego poziomu nie działają, to chyba świadomość naszych potrzeb jednak nas prowadzi do ich spełniania. Także ja tutaj bym nawet Was zachęcała, jeżeli próbowali, próbowaliście różnych, nie wiem, metod właśnie manifestacji, przyciągania do swojego życia, pozytywnych afirmacji, a nic się do diaska nie zmienia, to może to jest ten moment, kiedy warto spróbować manifestację właśnie z poziomu potrzeby. E, może ktoś mnie tutaj zhejtuje, może ktoś powie, że nie, to głupota, nie, nie, nie można tak robić. Też tak mówiłam. Też byłam w tym miejscu, że uważałam, że, że nie można z poziomu potrzeby. Ale sama przekonałam się na własnej skórze, że jak zaczęłam manifestować właśnie z poziomu potrzeby, bo myślę, że to też się wywodzi z jakiejś tam pewności siebie, z jakiejś, z, te, z tego, że mamy świadomość tych potrzeb. To nie jest tak, że my sobie wymyślamy na poczekaniu potrzeby, tylko mamy konkretną, konkretną potrzebę i to się w naszym życiu pojawia. Jeżeli jest to w jakiś sposób nam oczywiście dane, tak? Ale jeżeli wiemy, nie jest to nasze widzimisię, to będzie się pojawiało. Uwierzcie mi, um, jeżeli inne manifestacje nie działają tak, jakbyście chcieli, to dlaczego nie spróbować? Dlaczego nie spróbować? Także no nie wstydzę się swoich potrzeb. Jak czegoś potrzebujecie, mówicie o tym otwarcie, a wszechświat Wam to daje. <laughs> Oczywiście trzeba wyciągnąć rączki, to nie jest tak, że o, podane na tacy, ale, ale warto spróbować. Następnie mamy, mamy pieniądze, moi drodzy. Pieniądze się najłatwiej, moim zdaniem osobiście, manifestuje, bo po, pieniądze są na tej takiej niższej częstotliwości. Trudniej jest wymanifestować relacje, związki, no bo też trzeba się na to napracować. Pieniądze są takim czymś, co co w jakiś sposób przychodzi, e, łatwiej przychodzi, tak? Jest na niższej częstotliwości, więc też jest troszkę łatwiej się dostroić do tej częstotliwości. E, więc myślę, że jak macie jakieś problemy finansowe, jakiś, e, chcecie coś właśnie przyciągnąć do swojego życia, macie potrzebę, żeby coś kupić, w coś zainwestować, to to jest bardzo dobry moment też, żeby, żeby właśnie manifestować pieniądze. I zobaczcie, że tutaj mamy przesłanie, e, e, że jakiekolwiek aspekty finansowe są w ładzie, są poukładane. Nie ma tutaj jakiegoś bałaganu, mm, niepewności finansowej, braku stabilizacji finansowej. Wszystko jest ok. Wy macie poczucie, że wszystko jest ok. I też Wam powiem, że ja tak właśnie przed wakacjami miałam coś takiego, że wszystko będzie dobrze. Jakby byłam taka spokojna, mimo tego, że nie mam żadnych planów na wakacje. Uwierzcie mi, to są pierwsze wakacje od wielu lat, gdzie naprawdę nie mam nic, a po prostu sobie żyję z dnia na dzień, jest dobrze, przyjemnie, wszystko się w jakiś sposób układa. Czasami i tak trzeba, <laughs> bo ja zazwyczaj jestem zaplanowaną osobą, mm, a tutaj troszkę coś innego, ale myślę, że też owocującego. Może Wy też tak macie, właśnie macie może ten wewnętrzny spokój, że wszystko będzie okej, wszystko się poukłada, nie muszę się przejmować. I tutaj mm, kontynuując, e, mamy, że Że miłość sama w sobie, tak, czyli ten dar miłości, który wszechświat, wszechświat nam daje, zna Wasze potrzeby, więc zobaczcie, że tutaj mamy, mamy potrzebę po prostu po raz kolejny, zna Wasze pro-, potrzeby i mm, jest źródłem ich spełnienia. Więc jak Wy mówicie o potrzebach, to czerpiecie z tego źródła. Mówicie, że potrzebujecie, nie wiem, nowego klienta, bo nie wiem, prowadzicie jakiś tam biznes, potrzebujecie troszkę wsparcia finansowego, żeby ktoś w Was zainwestował. Czerpiecie ze źródła, ten klient się pojawia. Potrzebujecie trochę troski od innych, czerpiecie ze źródła, to się pojawia. I tutaj mamy dalej, że nie, mus-, nie muszę prosić, nie muszę właśnie błagać, nie muszę, że tak powiem, naoliwiać tej całej machiny, która tutaj, e, tutaj się tutaj pracuje. Ona jest dobrze naoliwiona, dobrze pra-, pracuje. Wszystko idzie w takim... Pracuje jak najlepsza fabryka, może w ten sposób. Nie trzeba tutaj nie wiadomo jakiej tam eksploatacji, nie, nie, nie trzeba tutaj wkładać funduszy w poprawianie czegokolwiek. Nie, wszystko jest tak, jak powinno być. Dlaczego? Dlatego, że Wy w to włożyliście czas, pieniądze, energię, więc wszystko się układa, wszystko idzie po Waszej myśli, tak jak powinno być. Jest tutaj zdecydowanie mm, bardzo dużo takiego poczucia, że, że te puzelki, które gdzieś tam się rozsypały, nagle magicznym sposobem wracają na swoje miejsce. Na samym końcu mamy, mamy też różnego rodzaju oferty, więc w momencie potrzeby, że nie wiem, dajmy na to, potrzebujecie właśnie tego nowego klienta, tak jak mówiłam, potrzebujecie nowej osoby w swoim życiu, potrzebujecie świeżej energii, to te energie się właśnie pojawiają, to jest, to, to, oferują się wręcz, tak? One same do Was przychodzą, nie Wy musicie zabiegać, tylko właśnie to samo do Was przychodzi. To jest ciekawe, bo to ta energia, żeby troszkę dać temu wszechświatowi podziałać, pojawia się w kolejnym czytaniu. Może zerknijcie, co macie dalej w kosmogramie, bo poprzednie czytania, ja nie zrobiłam rocznych aż tak wiele jeszcze, to w każdym z tych czytań pojawiał się ten motyw, że dajcie wszechświatowi działać. Bo mam wrażenie, że teraz przeszliśmy na takiego manuala trochę, że cały czas my wciskamy te biegi, tak, my zmieniamy te biegi i to wszystko od nas zależy, a bardzo możliwe, że właśnie wszechświat też chce się wykazać. Dajcie się wykazać wszechświatowi. I myślę, że to taka częstotliwość jest e, gdzieś tam krążąca wokół, wokół nas wszystkich, z racji tego, że no po raz kolejny ta energia się pojawia. Zobaczcie, mamy przeznaczenie, halo. Oddajemy się przeznaczeniu, oddajemy się losowi. I pojawia nam się widelec na drodze, co jest ciekawą, ciekawą tutaj analogią, ale zaczynając tutaj mamy siedemnaście, siedemnastki mogą być ważne i tu mamy trzynaście, trzynastki też, jeden i siedem daje nam ósemkę, może jesteście numerologiczną ósemką, może urodziliście się siedemnastego albo ósmego, tutaj trzynastki też, trzynastego mogliście się urodzić, jeden i trzy daje nam czwórkę, więc trzy, może numerologiczna czwórka, może właśnie urodziny. Natomiast możecie to traktować jako znaki, szczególnie, że czwórka, tutaj ósemka, a ósemka składa się z dwóch czwórek, więc tutaj te takie Synchronizacje, tak, liczbowe, cyfrowe będą nam się mo- mogą nam się pojawiać. I powiem Wam tak, patrzę na to przeznaczenie, to mi w ogóle przynosi na myśl kartę gwiazdy. Ale to przyzna- przeznaczenie pokazuje Wam, że idziecie po pewnej nici, tak? Idziecie po pewnym, po pewnym szlaku. I to, że Wy czujecie, że to jest dobry szlak dla, dla Was, że to jest troszkę tak, nie wiem, czy pamiętacie, ja jako nauczycielka to mam, mam z tym dużo do czynienia, ale kiedyś się, nie wiem, czy to w jakichś kolorowankach, czy jakichś tam, nie wiem, gazetkach i tak dalej, były takie labirynty, prawda? Mam wrażenie, że to jest troszkę to właśnie, właśnie, właśnie wasze przeznaczenie, że macie dojść do czegoś, tak? Czyli mamy jakiś tam wielki skarb. I mamy cztery drogi i musimy sobie iść, tak próbujemy, rysujemy taką ścieżkę do tego labiryntu. Nie wiem, czy pamiętacie, były takie, takie łamigłówki, powiedzmy, dla, dla dzieci oczywiście. Um, ale no, no i właśnie to jest troszkę tak, że idziecie po, po nitce do kłębka, ale no nie zawsze traficie na ten kłębek, tak? Czasami zejdziecie i macie o, o, ślepa uliczka, koniec gry mm, i, te, i tego typu rzeczy, więc bardzo możliwe, że idziecie w stronę tego przeznaczenia, ale czasami walicie głową w ścianę, musicie się cofnąć i przejść y, inną ścieżką, ale w końcu dojdziecie do tego momentu, do którego mieliście dojść. I to jest niesamowite, że tak czy siak, obojętne czy pójdziemy na skróty, tą krótszą drogą, łatwiejszą drogą, czy wybierzemy sobie bardziej wyboistą i tak dojdziemy do pewnego miejsca, w którym mieliśmy się znaleźć. I mam wrażenie, że właśnie Wy tutaj mm, macie taką takie poczucie. A w ogóle ta ślepa uliczka, koniec gry, nie wiem, czy też pamiętacie, była taka gra mm, na telewizor, nie wiem, tam się dzwoniło, że, i to był Hugo. E, tak, Hugo chyba się to nazywało, e, więc tutaj tak bardzo dużo nostalgii, moi drodzy, w tym czytaniu. Mm, I pamiętam, że tam się dzwoniło i tam się klikało w telefon, coś tam i tam on się poruszał i na sam koniec, jeżeli była ślepa uliczka, to była ślepa uliczka, koniec gry. Tak mi się to skojarzyło, e, więc jak pamiętacie, to tym bardziej dajcie znać, czy pamiętacie. No to moje dzieciństwo, ja nie dzwoniłam nigdy, mama by mi w życiu nie pozwoliła na takie głupoty wydawać pieniądze, mm, ale, ale no pamiętam, że to oglądałam, oglądałam w jakiś tam sposób. Może nie z pasją, ale to były takie momenty, że całkiem interesujące. I to właśnie ten nasz widelec na drodze, tak? Czyli ta ślepa uliczka, koniec gry. Jak to fajnie się zsynchronizowało. Więc czasami trafimy na ślepą uliczkę, czasami mm, nawet manifestując właśnie z tego poziomu potrzeby i mówiąc otwarcie o tym, czego potrzebujecie, co Wam jest do życia tutaj niezbędne. Czasami traficie na ślepą uliczkę, ale to nie o to chodzi, żeby, żeby się poddawać. Szukamy innego sposobu, szukamy innego wyjścia. Takie kreatywne, twórcze myślenie tutaj też powinniście wrzucić. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo mi się podoba w ogóle. Taki dobry vibe w ogóle, dobra, mm, dobra wibracja, dobra energia od tego czytania bije. Nie wiem, czy, czy Wy też to czujecie. Mam nadzieję, że tak. I cieszę się, że mogę takie właśnie czytanie, takie wyjątkowe tutaj zrobić. Mm, dobra, miłość single, moi drodzy. Szóstka pentakli na sam początek. Później mamy dwójkę pentakli. Następnie umiarkowanie. Tak, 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 to ładnie, dobra.
Następnie księżyc, więc tutaj energia ryb i tutaj energia strzelca, o którym nie wspomniałam, przepraszam. I czwórka pentakli. Okej, dużo pentakli w ogóle, więc myślę, że tutaj bardziej jesteście może nie to, że nastawieni na pieniądze, ale mm, macie trochę inny priorytet niż miłość. To jest bardzo dużo od siebie dajecie, ale też bardzo dużo otrzymujecie, więc to nie jest tak, że ta energia przepada. Może nie dostajecie tej miłości, tego uczucia od razu, natomiast tak jak mówiłam przez całe czytanie, wy czujecie się spokojni na tej drodze i zdajecie sobie z tego sprawę, że nie zawsze wybierzecie coś odpowiedniego, tak? Przy tej dwójce pentakli. Nie zawsze pójdziecie dobrą drogą. Czasami właśnie walniecie głową w mur, będzie to ślepa uliczka yy, i, i nie będziecie czuli się z tym jakoś tak wybitnie dobrze, ale wciąż czujecie, że zbliżacie się do tej swojej osoby. Macie, wręcz powiedziałabym, że macie pewność, że idziecie dobrą ścieżką, co jest naprawdę w porządku. Wydaje mi się, że wasza osoba jeszcze... Mm, nie jest taka gotowa, zupełnie gotowa na Was i nawet jak patrzę, tutaj mamy te dwa wilki, wy ciągnie Was do Was, jest jakieś przeznaczenie, jest takie właśnie, że tak powiem, wycie do księżyca i ten taki moment, że już jesteście blisko siebie, ale macie przepaść. To nie musi być ślepa uliczka, to może być przepaść, która Was dzieli, tak? Bo tak blisko, tak daleko, moi drodzy. I co? No i trzeba się zawrócić i spróbować obejść to jezioro, obejść to w jakiś sposób, ewentualnie coś tu zbudować, żeby złapać tę ścieżkę. Pojawia się problem i to jest ciekawa sprawa, że wy naprawdę jesteście blisko tej osoby. I to poczucie, i po, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, jeżeli tego w ogóle nie czujecie, że się zbliżacie do tej osoby, ale moim zdaniem wy macie to w sobie, czujecie to w sobie, że jesteście bardzo blisko. I to jest trochę tak, jak czasami na filmach albo w jakichś tam opowiadaniach jest przedstawiane, że po, poznaje się jakaś tam para, no i coś tam, o jak miło i w ogóle, fajnie, fajnie. Um, I mówią, o ja byłem kiedyś tam na koncercie jakiejś tam gwiazdy i w ogóle fajnie, bo siedziałem, nie wiem, na trybunach, a ta druga osoba mówi, ja też tam byłam i też siedziałam i sprawdzacie, gdzie siedzieliście i siedzieliście bardzo blisko siebie. Tylko że się minęliście. Yy, mieszkaliście w jakimś mieście, ale się mijaliście. Pracowaliście gdzieś. Jedna osoba pracowała tam w tym i w tym roku, inna zaczęła pracować w innym. Bo ta, tamta już odeszła, nie? A więc ja mam wrażenie, że tutaj ten timing się nie zgadzał, że zawsze byliście gdzieś blisko siebie, ale wciąż daleko. Yy, I to nie jest nic złego, bo to po- pozwala Wam, myślę, że nawet jak, jakbyście się poznali wcześniej, to byście nic nie stworzyli. Ale przez to, ile tutaj musicie przejść, ile tutaj e, sytuacji właśnie pomiędzy waszymi spotkaniami, tymi prawie spotkaniami, bo to wszystko jest na prawie, to wszystko jest prawie spotkanie, to wszystko jest prawie mm, tutaj taką, tak, takim uczuciem.
I wy, wy naprawdę się przyciągacie, ale to wszystko pomiędzy tymi właśnie spotkaniami, prawie spotkaniami, to, to jest nauka, to są lekcje, to są inne relacje, które Was nauczą, to są inne osoby, które gdzieś tam pojawiają się na Waszej drodze. I dzięki temu, właśnie dzięki tym osobom, dzięki tym sytuacjom jesteście w stanie dojrzeć do tej relacji. I idźcie tą ścieżką, bo ja czuję, że Wy macie właśnie pewność, że, że poznacie tę osobę. I okej, pojawiają się momenty, kiedy nie, no ja już po prostu zawsze będę singlem, singielką, nikt mnie nie chce, yy, nie widzę tutaj w ogóle żadnego sensu i tak dalej. Ja też mam takie momenty, ale ja też mam właśnie takie poczucie, jak Wy macie, że ta osoba gdzieś jest, ta osoba może być za rogiem, a, a i tak się miniemy. Ta osoba może wysiadać z autobusu, kiedy ja do niego wsiadam. Możemy być tak blisko siebie, że wystarczy wyciągnąć dłoń i byśmy, byśmy się dotknęli, ale tego nie robimy. I jak moment się będzie zgadzał, jak czas będzie się zgadzał, to ta osoba po prostu w jakiś sposób się zmaterializuje przed nami. I w końcu się nie miniemy, ale potem dostrzeżemy, że byliśmy tak blisko, a, a tak daleko. I tak jak powiedziałam, miejcie tę pewność, tak? Miejcie ten balans, który tutaj utrzymujecie, że jesteście, jesteście blisko, po prostu. I ja bardzo, bardzo mocno trzymam kciuki za to, że, żeby Wasze drogi się w najbliższym czasie zeszły. Myślę, że to może nie być jeszcze w tym roku, bo może jeszcze jesteście zabłądzeni. <laughs> Jesteście zabłądzeni. To bardzo piękne tutaj zdanie stworzyłam, prawda? Ale jeszcze gdzieś błądzicie w tym swoim, w tej swojej, w tym swoim tunelu, o którym mówiliśmy wcześniej. Jeszcze gdzieś tam walicie głową w mur, uderzacie w te ślepe uliczki. Musicie się zawrócić, musicie powtórzyć coś, co zrobiliście. Ale wciąż uwierzcie mi, uwierzcie kartom, uwierzcie wszechświatowi, że, że się zbliżacie, zbliżacie się do swojej osoby. Pięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. E, powiem Wam, że chyba nigdy nie robiłam podczytania w takim samym wydźwięku, więc bardzo się cieszę, że mogłam je tutaj dla Was zrobić. Teraz przejdziemy dalej e, i przechodzimy do osób w związkach. I tutaj pojawia nam się piątka różdżek. Mhm. E, następnie mamy wisielca, moi drodzy. Królową różdżek. Mamy głupca. I na samym końcu królową mieczy. Powiem Wam tak, ja od razu jak, tutaj, jak tasowałam karty, to mówię, kurczę, ile tu jest napięcia i patrzę na tę piątkę różdżek i tutaj dużo pojawia się sporów, dużo kłótni. Ja przy tej konkretnie piątce różdżek zazwyczaj mówię, że to jest dla mnie karta, która bardzo koresponduje z przysłowiem, polskim naszym tutaj przysłowiem, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. Bo wszyscy chcą gdzieś tam się zaangażować, a później e, dzieją się dziwne rzeczy. Ja Wam powiem, e, że kiedyś e, pamiętam, że robiłam chyba rybę po grecku. No i moja mama tam chciała mi pomóc. E, no i ja tak mówię, dobra, dobra, ja sobie poradzę. Ale mama tam mówi, dobra, ja ci, nie wiem, przysmażę coś tam, nie wiem, coś tam powiedziała, że zrobi. E, I powiem Wam, że ta ryba wyszła tak niesamowicie, obrzydliwie słona. Dlaczego? No bo oczywiście, gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść. I obiad był przesolony.
Nie dało się tego jeść, bo nie dość, że ja posoliłam, to i moja mama posoliła. I tutaj wygląda to tak samo. Za dużo, za dużo wkładu zewnętrznego. I, i pierwsze co, co mi się skojarzyło z tym, co tutaj się dzieje, to, to jest, to są jakieś względne aspekty, nawet powiedziałabym, że nie wiem, ślubne, może planujecie ślub w najbliższym czasie. Bo jak patrzę na to właśnie wpierniczanie się w życie, to troszkę wygląda tak, jakbyście wy byli parą, ale wasi rodzice, wasza rodzina chce wam zaplanować całe, nie wiem, wesele, ślub i w ogóle wszystko, co, co macie robić. Um, I wy tutaj naprawdę się burzycie i denerwujecie się, jeżeli chodzi o to wszystko, a wy macie naprawdę swoje potrzeby, bo ma, może macie inne wyobrażenie, może macie w ogóle inną wizję tego, tego ślubu czy tego wydarzenia. Chcecie zupełnie czegoś innego, a ktoś Wam cały czas miesza w tym kotle i, i no doprowadza Was do, to do szewskiej pasji. Ale powiem Wam tak, e, następnie pojawia nam się wisielec, a wisielec mówi o tym, że odpuść. Niech sobie robią, co chcą, niech sobie działają, jak chcą. E, może spróbować znaleźć inne rozwiązanie, może spróbować znaleźć coś, coś ciekawszego, ale niech będzie, niech, niech, niech będą, niech będzie po ich myśli. Nie ma tutaj takiej, wiecie, ostrej, zaciętej walki. Myślę, że to pojawi się na samym początku, a później stwierdzicie, dobra, niech się dzieje wola nieba, niech sobie robią, co, co uważają, e, ja spróbuję coś innego. I wiecie co? Pojawia nam, pojawiają w ogóle nam się dwie królowe. Więc tutaj ta pewność siebie jest i mam wrażenie, że jak Wy po prostu odpuścicie, stwierdzicie, że pierdzielę, nie będę się w to angażować, e, niech sobie ułożą jak chcą, niech im będzie po prostu. Nie musi to być kwestia ślubu, może być to po prostu kwestia wpieprzania się komuś w życie, nie? I stawiania na swoim właśnie ciągłych kłótni, ale kto mądrzejszy, ten czasami musi odpuścić. No i to w ogóle pokaże Wam coraz bardziej tak właśnie pewność siebie i to, że, że okej, niech sobie robią co chcą, ja zrobię po swojemu. I słuchajcie, Wy dostaniecie takiej lekkości. Co jest ciekawe, jak Wy się pozbędziecie tego problemu, bo tutaj jest to wzburzone morze, morze, tak? Jest po prostu kipi z gara i Wy stwierdzacie, dobra, ty sobie gotuj, ja sobie pójdę. I sobie siadacie, że tak powiem, na kanapie, oglądacie telewizor i obserwujecie wszystko z oddali, bo nie musicie mieszać w tym garze, nie potrzeba Was tutaj kolei jakby dodatkowo. I jak sobie zdacie z tego sprawę, że nie musicie po prostu angażować się aż tak bardzo i tracić na to nerwów, no bo to jest nerwówka, to naprawdę zejdzie z Was para. Będzie po prostu Wam o wiele lżej, będziecie mogli sobie naprawdę na spokojnie podziałać. I uważam, że tak trzeba zrobić, słuchajcie, uważam, że tak trzeba zrobić, właśnie odpuścić, olać temat, niech oni sobie się kłócą, niech sobie gdzieś tam działają, a Wy bądźcie sobą, róbcie swoje i nie przejmujcie się tym wszystkim. To będzie najrozsądniejsze. Tak samo jeżeli, nie wiem, jesteście właśnie parą, jedna osoba koniecznie chce coś zrobić i jest tutaj dużo starć, kłótni, poddajcie się. Powiedzcie, okej, niech będzie, niech będzie po twojemu. Tylko to ogarnij. I ta osoba niech to ogarnia po prostu. Czasami trzeba. Po prostu czasami trzeba mm, No trzeba odpuścić. Trzeba stwierdzić, że no po co, po co ja mam się w to wszystko angażować, po co ja mam się denerwować? Ja potrzebuję spokoju. Stawiam to, to na, na piedestale, na pierwszym miejscu. Jest to mój priorytet. I myślę, że będzie Wam na pewno lżej. Także ja tutaj sugeruję, miejcie wywalone na to, co się tam wokół Was dzieje. Troszkę trzeba spuścić no, pary, tak? Tyle, jeżeli chodzi o związkowców. Natomiast jeżeli chodzi o ślub, no to myślę, że no to są stresujące sytuacje, więc no, mi też czasami łatwo będzie pogadać, tak? Ale mm, mam nadzieję, że nikt Wam aż tak bardzo w życiu nie miesza. No. Dobra, przechodzimy do pracy, finansów, kariery. I tu pojawia nam się dwójka różdżek na samym początku. Następnie as kielichów. Mhm. Paź kielichów również. Mhm. Ósemka różdżek. I ósemka kielichów. Powiem Wam tak, mam wrażenie, że właśnie do Was tutaj wszystko przychodzi, tak? Pojawia nam się dwójka różdżek, Wy chcielibyście coś zmienić. I to jest na takiej zasadzie, że o, chciałbym coś zmienić, chciałbym coś nowego, coś świeżego, coś, do czego poczuję pasję, do, do czego poczu-, poczuję jakieś tam zainteresowanie, coś interesującego, coś, co mm, pozwoli mi takie kreatywne soki gdzieś tam, wiecie, mm, wycisnąć z siebie. I, i stwierdzacie, że okej, ale ja nie muszę tego robić teraz. Ja nie muszę robić tego teraz, jak to będzie miało się wydarzyć, jak to będzie miało przyjść do mojego życia, to się pojawi, to się wydarzy, to przyjdzie do mojego życia. I mm, tak jak z tym naszym przeznaczeniem tutaj, o którym tam bardzo, bardzo dużo się produkowałam i mówiłam, no to właśnie jest takie, idę sobie po prostu, idę, o ściana, o nie, ściana, to wybiorę sobie coś innego, jakąś inną ścieżkę, spróbuję czegoś nowego. I wy podchodzicie do tego z takim Z takim właśnie spokojem, z oddechem, wręcz medytacyjnym spokojem, co może być irytujące. Ale właśnie ten etap, który się wydarzy na samym początku roku, znaczy samym początku drugiej połowy roku, takiego właśnie spokój. Jakoś to będzie, mam pracę, nie muszę się przejmować, szukam czegoś może innego, ale wcale nie muszę tego robić, wiecie, o co mi chodzi. A potem jak się zacznie dziać, bo pojawia nam się ósemka różdżek, to nie będziecie wiedzieli, w co ręce włożyć. To jest tak, jakbyście powiecie pewnie w pewnym momencie, że potrzebuję tej zmiany i wszechświat po prostu powie, okej, to działamy. Tu myślę, że nie będziecie mówili, że potrzebujecie. Wy sobie będziecie myśleli o tym, żeby coś wdrożyć i tak dalej. Wrzucicie słowo potrzebuję, tak? Nie wstydzę się swoich potrzeb, proszę o to, czego chcę, chcę czegoś tam, potrzebuję czegoś tam, pyk, ósemka. Ósemka różdżek i dzieje się, dzieje się, dzieje się, dzieje się, dzieje się. Będzie przychodziło do Was ogrom po prostu możliwości, rozwoju. Inwestujcie w siebie, działajcie, róbcie coś, co po prostu pozwoli Wam czuć, że żyjecie, że pozwoli Wam czuć takie, wiecie, mrowienie, że wiecie, że te kończyny faktycznie gdzieś tam gdzieś tam żyją, tak? I na sam koniec pojawia nam się ósemka kielichów. To jest karta odnalezienia, a raczej szukania siebie. I wydaje mi się, że odejdziecie od tego, co robicie, zakończycie współpracę, zakończycie to, co robicie, albo w ogóle wybierzecie może podobną ścieżkę, ale, że tak powiem, po swojemu. Zdecydujecie się na coś, co pozwoli Wam, um, na, na coś, co po prostu czujecie, że pozwoli Wam na, na spełnienie, na szczęście. Może nie będzie to nie wiadomo jaka tam peł-, pełnia szczęścia. Ja też w pełnię szczęścia, taką absolutną pełnię nie wierzę, no bo, no bo to zazwyczaj jest tam dziewięćdziesiąt osiem nawet procent, ale dajmy sobie gdzieś tam ten, ten margines na poczucie takiego, takiej deprechy czasami, nie? Mm. Ale dążycie do tego. Właśnie dążymy do tego, żeby być szczęśliwi, szczęśliwymi, spełnionymi, więc no tutaj myślę, że, że ta, na spokoju, a potem jak się zacznie dziać, to nie będziecie wiedzieli, w co ręce włożyć, ale na dobre, tak? Bo to są takie dobre energie. No. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram uprzej. Uhuhu, zrobiłam bałagan, zrobiłam bałagan. Zabieram kartę na pracę, karierę, a teraz miesiąc plus karta i mamy tak, na lipiec mamy dwójkę kielichów, więc tutaj mogą się pojawić jakieś miłosne rzeczy, może nawet połączenie dusz, może się właśnie bardzo zbliżacie do tej osoby, o której mówiliśmy, że jesteśmy blisko, ale jednak jeszcze zobaczcie, że oni się jeszcze nie dotykają. Tak jak mówiłam, na wyciągnięcie ręki e, rozglądajcie się, rozglądajcie się, bo możliwe, że nie wiem, zobaczycie kątem oka osobę, którą gdzieś tam często widywaliście. Przypadkowo? Czy nie tak bardzo? Hmm? Jak kiedyś e, za czasów mojego liceum się mówiło przypadek? Nie sądzę. A więc myślę, że ta osoba będzie się pojawiała w Waszym życiu nieprzypadkowo. Następnie mamy sierpień. Myślę, że w sierpniu będziecie potrzebowali chwili dla siebie właśnie, do zastanowienia się nad sobą, nad swoim życiem. E, taka analiza po prostu. I myślę, że też nie będziecie spędzali jakoś dużo czasu właśnie z ludźmi, otoczeni e, wieloma energiami. Raczej będziecie chcieli skupić się właśnie na, na swojej energii, na analizowaniu swojej, swoich uczuć. Następnie mamy wrzesień, tu pojawi nam się dziewiąt, przepraszam, dziesiątka mieczy. No tutaj niby wszystko jest ok, ale nic nie jest ok. I myślę, że każdy z nas zna ten stan, nie? Jakby wszystko jest okej, ale nie wiem, jestem przemęczony, nie mam na co narzekać, ale chce mi się płakać. I to jest taki właśnie wrzesień. Tak myślę, że to może być bardziej energia nawet końcówki września, że już taki jesienny nam tutaj humor wkracza. I takie niby wszystko jest okej, ale już jestem po prostu, już jestem zmęczony, nie? Październik, tu pojawia nam się jakaś oferta, moi drodzy. Październik wkracza, pojawia nam się tutaj ten pentakl wyciągnięty, więc bardzo możliwe, że nowa oferta pracy, nowa oferta współpracy, mm, może spróbujecie właśnie podziałać w jakimś, jakiejś branży, żeby się czegoś pouczyć, doszkolić, może chcecie się zapisać na studia, na jakiś kurs, chcecie coś po prostu zrobić. Czujecie, że to jest dobra ścieżka i myślę, że warto, warto zainwestować w siebie. I to też może być właśnie ten pentakl, może symbolizować, że Wy inwestujecie w samych siebie, w autorozwój.
Listopad. Listopad spełnieniem marzeń. Tutaj bardzo dużo y, może pojawić się właśnie spełnionych manifestacji, tego, że dowiecie się, w jaki sposób y, skutecznie możecie manifestować dla samych siebie. A więc też próbujcie, próbujcie różnego rodzaju manifestacji, a w końcu one się pojawią. Dodatkowo dziewiątka kielichów, no to właśnie spełnienie marzeń. Możliwe, że jakieś marzenie, o którym, no, które pojawiało się w Waszym życiu już bardzo, bardzo długo e, i pragnęliście, żeby się wydarzyło. Przepraszam, muszę kontrolować pogodę, bo tutaj pranie na balkonie, moi drodzy, a <laughs> zaraz będzie padało. Marzyliście o czymś i właśnie w listopadzie jesteście w stanie spełnić swoje marzonko. Także cudownie, pięknie to wygląda. A grudzień przychodzi z sukcesem, z dumą przede wszystkim. Tutaj szóstka różdżek. Jesteście zadowoleni z tego, co Wam się udało uzyskać, z tego, że podeszliście do wielu spraw na spokoju, mimo tego, że jesteście znakiem ognistym, ale nie daliście się wyprowadzić w większości wypadków z równowagi. I te, wchodzicie po prostu, będziecie wchodzili w nowy rok ze zdwojoną siłą, z, po prostu z takim jajem, z taką pewnością siebie e, i no pozazdrościć, moi drodzy, pozazdrościć. No myślę, że ta druga połowa roku to będzie naprawdę silna połowa roku dla Was, jeżeli chodzi właśnie o rozwój i zbudowanie, zbudowanie siebie i otwarte mówienie o tym, czego chcecie od życia. Tyle na dziś, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo, było mi niezmiernie miło. Mam nadzieję, że czytanie zarezonowało z racji tego, że było bardzo pozytywne. Dawajcie znać w komentarzach i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.